Witam serdecznie, ja jestem Fubu i zapraszam na wojnę. Tym razem będzie e, to wojna e, z gildii, znaczy pomiędzy gildiami OMNIX a Pod Napięciem. Właśnie widzimy, mm, że gildie tutaj się już zebrały i zaraz będzie ogień. Napiszemy im jeszcze powodzenia i lecimy.
User left your channel.
I poszły konie po betonie. W lewym narożniku widzimy gildię Pod Napięciem. Skład gildii jest następujący. E, Setku, mm, Silver Shadow, e, Shakira X D, lol, Shakirka, mm, e, Roździewicze, e, Wuma, mm, Sosik dwanaście, e, Cincira, e, Active, Shock. Taki jest składzik gildii Pod Napięciem. Gildia Pod Napięciem. Przypominam, że jest to turniej Skillem i mieczem organizowany przez ekipę Metin dwa P L. Jesteśmy na serwerze Andros. Liczba obserwatorów trzydziestu. Członków gildii biorących udział na wojnie jest dziesięciu. Przepraszam, dziewięciu jest z gildii Pod Napięciem. Dobrze, idziemy teraz pokazać, pokazać skład gildii OMNIX. Gildia OMNIX jest bardzo daleko. Tak oto prezentuje się składzik gildii OMNIX. Proszę sobie zobaczyć.
Skład gildii OMNIX jest następujący. Pan o niku D zero cent, czyli docent. Pan o niku Smoczysko. Następnie jest Floder. Następnie jest Marina, trzydzieści osiem lat. Z M, taki ma nick, tutaj pan. Misterio przez dwa O. Ksotka przez Q, Kotka, Kotka, przepraszam, Kotka. E, nice guy, nice guy, nice guy. Następnie jest e, Garberka, co garbuje skóry. Mm, Marina już przedstawiałem, Z M też przedstawiałem. Tak oto prezentuje się składzik gildii e, OMNIX. Mm, aktualna liczba członków gildii OMNIX jedenaście, które, która, którzy biorą udział e, w turnieju z Skillem i Mieczem. Przypominam, że ja jestem Fubu i nagrywam dla was wojnę z serwera Andros. A więc składy tutaj się powoli buntują, powoli już, yy, że tak powiem, chcą się napierdzielać. Widzimy, gildia OMNIX parkuje w bramie, blokuje mm, przejście dla pieszych. Mm, gildia e, pod napięciem jest na podejście i huk. Nie wiem, co się stało. What the fuck? Wojna pomiędzy gildiami OMNIX a pod napięciem została anulowana. What the fuck? Okej, moi drodzy, jest replay. E, pozdrawiam pana o niku Sura, W, Sura W P dziewiętnaście. Serdeczne pozdro, mistrzu, dla ciebie. A ja zawijam swoje żagle na Executation Bitew Nation. Pokaż listę, e, przepraszam, pokaż listę Bitew Nation. I wchodzimy na Arenation P V P Nation. <laughs> Dobra, mniejsza o to. Uff. No i po raz kolejny nie mam zamiaru przedstawiać gildii pod napięciem ani gildii OMNIX, bo to są jakieś kurkabelek kpiny, ale pokażę mniej więcej tak. Switch focie, please! Poszło. Switch focia. Lecimy jeszcze do składu gildii OMNIX. Nie wiem, dlaczego tak się stało, że bao bao wojnę wyjebało. Skład gildii OMNIX. Tej G M-owej za bardzo się panoszą, że tak powiem.
E, Smoczysko przez trzy razy o, koleś pewnie usnął na klawiaturze, kiedy sobie wpisywał nick. Ale jest okej. Pozdrawiam pana Sura W P dziewiętnaście, który sam się właśnie pozdrowił. Buuu. <laughs> Okidoki. No to co? No kurde, dwanaście pojazd już jest po wojnie. Następna, następna wojna będzie o godzinie dwudziestej trzydzieści, moi drodzy. Ja chcę, żeby tu się krew polała. Będzie się krew lała. Pamiętajcie, będzie się krew lała. Gildia OMNIX zajebiście się prezentuje. Jak stare kapcie, które są nabuzowane, żeby przypierdzielić w mordeczkę. Mały lagation, Lagenmachen. Gildia pod napięciem się elektryzuje prądem, może im dać jeszcze akumulator. Buzuje wyładowaniami atmosferycznymi i tak dalej. Emanuje emancypacją. Co ja w chrzanie, skille gildii poszły w ruch. No ja w dalszym ciągu nie wiem, na co czekamy. Jest dziesięć na dziewięć. Być może czekamy jeszcze na ostatniego z rodów członków gildii pod napięciem. Jako że jest tam dziewięć członków, a powinno być chyba dziesięć. dziesięć zostało wystawionych do walki. No kurde, nie będę tutaj długo czekał, bo mi szkoda tutaj czasu, panowie. Streszcz. Ach, przepraszam najmocniej, ale mi się zachciało spać. Zachciało mi się spać. Normalnie o tej porze gildia OMNIX się niecierpliwi, już tutaj wyszły pierwsze konie na betonie i poszły do w ruch. Dobrze, OMNIX i pod napięciem. dwa dwa, remis, idą. Łeb w łeb, łeb w łeb. Poszły. cztery dla gildii pod napięciem, cztery do trzech. Jest coraz bardziej ciekawie. sześć do trzech. Uuu, co się stało? A pan tutaj, kucharczyk, parówki gotuje i zasnął. Jest osiem do pięciu dla gildii pod napięciem. Cały czas napięcie rośnie. Atmosfera pomału się rozkręca. jedenaście do sześciu. Czyżby mielibyśmy pierwszego, tutaj już dopowiem, co ja walę pierwszego zwycięzcę tego turnieju? Znaczy akurat tej wojny, nie turnieju, przepraszam. Ale tutaj pana miota nim jak szatan. Jeszcze ma rozpór na papie, poszło. dziewiętnaście do siedmiu dla gildii pod napięciem.
dziewiętnaście do siedmiu dla gildii pod napięciem. Rozpro jest, czacha dymi, chwilę posta, pad. Kolejny pad, kolejny zgon. dwadzieścia cztery do dziewięciu dla gildii pod napięciem. Cały czas jest ok. Coś gildia pod napięciem. What the fuck? What the fuck? Dobra, witam serdecznie ponownie. E, trzydziesta trzecia próba e, wojny pomiędzy gildą OMNIX a pod napięciem. Coś tutaj G M pisał, tylko nie wiem jeszcze co. E, zaraz zobaczę. Dobra, jest tutaj... Aha, gildia OMNIX została zdyskwalifikowana z turnieju Skillem i Mieczem. Bez sensu. Gildia pod napięciem powiedziała wolnę, wojnę gildii OMNIX, ale to jest chyba jakaś taka wojna chyba poboczna. Tak mi się wydaje, że jest to wojna już taka poboczna już po fakcie. Ale zaraz napiszę do jednego tutaj gracza. Hmm. Garberka. Jestem ciekaw, czy ta wojna będzie poza turniejem. Okej. Okay. Ta wojna jest poza turniejem. Mm, po prostu wzięta tak od siebie, jako że gildia OMNIX została zdyskwalifikowana z tego powodu, że na wojnę miało wejść dziesięć osób, a wbiło jedenaście, czyli jedna osoba mm, nieregulaminowo wbiła na wojnę, rzecz biorąc. O. Umiecie liczyć do dziesięciu, brawo, no widzicie, już jest dwunastu spod napięcia, a gildia OMNIX posiada dziesięć. Czyli ta wojna już jest tak naprawdę poza turniejem. Skillem mieczem niestety widzieliście, że gildia OMNIX została zdyskwalifikowana. A to się dzieje, znaczy to się dzieje, tak, tak mogło być na turnieju. No i zobaczymy, która gildia. No i tutaj widać, że gildia pod napięciem rozpieprzyłaby w pył gildię OMNIX.
jedenaście do sześciu. No wielka szkoda, wielka szkoda dla gildii, kurde, OMNIX, że odpadła. Ale to i tak e, niczego dobrego by im nie wróżyło. Znaczy, no teraz to jest trzynastu. Jest trzynaście osób w gildii pod napięciem, o trzy osoby za dużo. Ale podejrzewam, że szanse równe by mieli. No więc szkoda, że gildia OMNIX odpadła. No ale niestety, być może ktoś to zrobił specjalnie. Być może mieli jakiegoś trolla w gildii, który zalogował się na wojnę specjalnie. No niestety, tak to jest. Brak TeamSpeaka, brak komunikacji, brak organizacji. No i wszystko wyszło na jaw. Kupa wielka. No czyli co? Czyli chłopaki tutaj sobie stoją. Nie wiadomo na co stoją, nie wiadomo na co czekają. Okej, wychodzą. No to do boju, do boju. Nagram tą wojenkę i spadam. trzynaście osób w gildii pod napięciem, jedenaście osób w gildii OMNIX. Ktoś jeszcze dołączył. trzydzieści cztery do dwudziestu czterech. O, nawet to proszę. Jak szybko punkciki nabijają. Dwie osoby są tutaj bufujące. Nie, Surka i Szamaneczka sobie stoją z gildii pod napięciem. czterdzieści jeden do trzydziestu dla gildii pod napięciem. Przypominam, że jest to mm, wojna poza turniejem Skillem Mieczem, gdzie gildia OMNIX została zdyskwalifikowana za mm, nadmierną ilość osób zalogowanych na wojnie. Powinno być dziesięć, a było jedenaście.
siedemdziesiąt pięć do trzydziestu sześciu dla gildii pod napięciem. Jednak gildia pod napięciem jest mocna, nie powiem. Tymi kurde prądami, akumulatorami włada. Tutaj jest nawet fajna akcja. Szamanka się bije z dagerkiem. Oj, padła. No szkoda, szkoda, wielka szkoda. Miałem pozdrowić tego pana mm, Sura W P dziewiętnaście, ale go nie pozdrawiam. Serdecznie J P dla ciebie. dziewięćdziesiąt osiem i sto. I tak mniej więcej wyglądałaby walka pomiędzy gildiami pod napięciem a OMNIX. No niestety, jako że OMNIX została gildia zdyskwalifikowana, e, śmiem twierdzić, że w sumie i tak by przegrali. No ale to bywa różnie. Dziękuję. Jeśli wam się film spodobał, zostaw subskrypcję, komentarz, jebnij lajka na Facebooku. Ja byłem Fubu i nagrywałem dla was z serwera Andros. Na razie, cześć, pozdrawiam serdecznie.